Dzień dobry Państwu. Dziś przedstawiamy stanowisko Konfederacji w sprawie kompromitacji rządu w sprawie paktu migracyjnego Unii Europejskiej. To jest sprawa, o której mówimy od wielu lat. Przypomnijmy, że około trzy lata temu składałem interpelację do premiera Morawieckiego, do ministra do spraw europejskich, do ministra do spraw wewnętrznych z pytaniem, jakie jest dokładnie stanowisko rządu w sprawie paktu migracyjnego Unii Europejskiej. To jest sprawa, którą nagłaśnialiśmy już kilka lat temu. Rząd współuczestniczył w przygotowywaniu przepisów paktu migracyjnego. Były zresztą dwa pakty migracyjne, jeden unijny, drugi O N Z-owski. To są sprawy, gdzie trzymamy rękę na pulsie od dawna. I teraz dowiadujemy się, że Rada Unii Europejskiej przyjęła już stanowisko w sprawie rozporządzenia o przymusowej relokacji imigrantów, a więc wraca ta sama sprawa, o której była mowa mniej więcej osiem lat temu, z tym, że tym razem nie jest mowa o kilku tysiącach, ale o kilkudziesięciu. Polska bowiem miałaby przyjąć trzydzieści tysięcy imigrantów, uchodźców, no nielegalnych imigrantów nazywanych uchodźcami, z których niewpuszczeniem nie poradziły sobie państwa południa Unii Europejskiej i my mielibyśmy albo ich do siebie, do Polski przyjmować, albo pokrywać koszty ich utrzymania. Mowa jest w rozporządzeniu, w projekcie rozporządzenia o dwudziestu tysiącach euro za każdego nieprzyjętego imigranta, czyli Polska miałaby płacić takie wykupne od tego mechanizmu polityki Unii Europejskiej. Po pierwsze, naszym zdaniem to nie ma nic wspólnego z traktatami, które Unia Europejska akceptowała. Po drugie, jest to sfera naszej kompetencji jako państwa polskiego, gdzie i kogo chcemy wpuścić, jeżeli nie dotyczy to oczywiście obywateli państw Unii Europejskiej, bo to, na co się zgodziliśmy w Unii Europejskiej, to swobodny ruch obywateli państw Unii Europejskiej. Po trzecie, rząd absolutnie na te przepisy nie powinien się zgadzać i widzimy tu rażący brak skuteczności rządu PiSu, który obiecał wstawanie z kolan, nic takiego nie następuje. To państwa, które nie potrafią chronić swoich granic, powinny płacić pozostałym, bo to pozostali ponoszą koszty ich nieskutecznej polityki. Polska jest państwem granicznym obszaru Schengen i wykłada ogromne pieniądze na ochronę przed nielegalnymi imigrantami, między innymi z terenu Białorusi, ale wiemy, że przez Białoruś także i z Bliskiego Wschodu i z innych państw pozaunijnych, z Azji, imigranci nielegalni przedstawiający się jako uchodźcy próbują do Unii Europejskiej wchodzić. To inne państwa unijne powinny nam pomóc pokryć koszty tych inwestycji. A mamy tutaj tworzenie kolejnego mechanizmu transferu pieniądza z Polski do bogatszych państw unijnych. Na to nigdy nie będzie zgody Konfederacji. Konfederacja jako jedyna siła bez poprawności politycznej w oparciu o elementarną racjonalność, zdrowy rozsądek od początku mówi o tych sprawach i działa zgodnie z tym, co mówi, a mówi zgodnie z tym, co działa. Odwrotnie niż rząd PiSu. Rząd PiSu, który zdradził swoich wyborców, który okazuje się nieskuteczny, który nie potrafi artykułować polskich interesów na forum unijnym, który nawet kiedy postraszy wetem, to zawsze później cofa się. W tej sprawie głos oddaję Witoldowi Tumanowiczowi, szefowi sztabu Konfederacji.
Dzień dobry, witam Państwa. Przede wszystkim Unia wykracza poza swoje kompetencje traktatowe. Tym bardziej, że przecież pamiętamy jeszcze kilka lat temu ustami kanclerz Angeli Merkel przecież zapraszano migrantów do tego, aby Niemcy odwiedzali, ażeby nie, do, do Niemiec przyjechali. Teraz zauważyli, że to problem, że jest wzrost przestępczości, że trzeba tych ludzi nie, niemalże wydalić z kraju, że traktują ich po prostu jak towar. To jest nieludzkie traktowanie człowieka. Poza tym tak naprawdę mamy przecież strefę Schengen. Ci ludzie i tak będą się poruszać wewnątrz Unii Europejskiej tak jak chcą. Więc tym bardziej apelujemy o to, aby powstrzymać to szaleństwo. Skoro Niemcy chcieli mieć migrantów, niech, niech mają, niech ich przyjmują, niech nie zrzucają odpowiedzialności za swoje błędy na Polskę. Tym bardziej, że Polska jest krajem gościnnym, tym bardziej, że w Polsce już jest bardzo wielu migrantów, szczególnie z naszej, za naszej wschodniej granicy. Są to Ukraińcy, którzy tutaj, które, które tutaj zamieszkują i my powinniśmy jako i polski rząd, rząd PiSu i Solidarnej Polski powinien zwrócić na to uwagę bardzo mocno i wyraźnie i nie zgadzać się na ten mechanizm relokacji. To jest kompromitacja, że Czesi, dużo mniejsze państwo, udało im się wynegocjować warunki, w której to jeszcze Unia Europejska będzie im dopłacać za to, że przyjęli, że przyjęli migrantów z Ukrainy. Natomiast my, nie dość, że żadnej pomocy nie uzyskaliśmy, to dodatkowo każe się nam przyjmować relokacje tutaj właśnie z państw zachodnich. Oczekujemy wzmocnienia granicy Schengen, oczekujemy wzmocnienia granicy Unii Europejskiej. To jest postulat, który powinna Unia Europejska spełniać. Nie tutaj e, robienie obowiązkowych przesiedleń e, migrantów, którzy są już tutaj na miejscu. Obrona granicy i obrona polskiego interesu narodowego to jest to, czego oczekujemy z kolei od polskiego rządu.
Ja jeszcze pozwolę sobie dodać, że te propozycje unijne, one zmierzają w bardzo nieciekawym kierunku, bowiem celem nielegalnych imigrantów docierających do państw południa Europy nie jest Polska. Oni w Polsce zostać nie będą chcieli. W związku z czym oni, jeżeli nawet ich tu ktoś przyśle, oni stąd wyjadą albo musieliby być trzymani w reżimie zamkniętym, tak jak Straż Graniczna prowadzi zamknięte ośrodki. Polski podatnik nie chce finansować zamkniętych obozów dla nielegalnych imigrantów, w których ludzie trzymani są pod bronią. To jest jakiś absurd, żeby nas do tego zmuszać. Jeżeli byśmy mieli do czegokolwiek dołożyć pieniądze, to do skutecznej ochrony granic, a nie do utrzymania kogokolwiek, kto ją nielegalnie przekroczył. I tutaj jest potrzebna współpraca państw europejskich. Jak skutecznie chronić swoje granice? I w takich misjach Polska już Uczestniczyła, przypomnijmy, kiedy Węgrzy potrzebowali w tym zakresie pomocy, kiedy był kryzys migracyjny, funkcjonariusze polskich służb pomagali między innymi na Węgrzech. Natomiast w tej chwili absolutnie to nie jest dobry kierunek, co więcej, on nasili problem, bo tworzenie jakichkolwiek instytucjonalnych mechanizmów zmierzających do finansowania e, utrzymaniem nielegalnych imigrantów lub uznawaniem nielegalnych imigrantów za uchodźców nasili tylko problem. A ludzie, którzy chcą mieszkać w bogatym obszarze Unii Europejskiej, to są miliony, to są dziesiątki milionów i w Azji, i w Afryce. I o, ich nie zniechęci naprawdę to, że będą wysłani czy to do Polski, czy do innego państwa. Ich to tylko ośmieli i zachęci. Także nie tędy droga. Zdecydowanie propozycje unijne odrzucamy i Konfederacja tutaj w parlamencie jest jedynym gwarantem zdroworozsądkowej polityki w tym zakresie.
To jeszcze tylko jedną jeszcze rzecz. Apelujemy o to, aby ministerstwo odpowiedziało na interpelację Michała Urbaniaka o to, jak, jak duża skala jest przestępczości, na przykład w e, takich w komunikacji, w samochodach na e, żądanie. Jaka jest skala właśnie tego, tego problemu? Do tej pory takiej informacji nie uzyskaliśmy, a wiemy, że Polki boją się podróżować właśnie takimi samochodami i tym bardziej mamy na tyle dużo przestępczości już w Polsce, że nie potrzebujemy jej jeszcze dodatkowo importować.
Dziękujemy bardzo. Pytanie, czy są jakieś pytania?
Ja chciałem zapytać o, te, o takie zamieszanie w sprawie tego programu Polska Przyszłość Plus, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Miały być konsultacje w sprawie edukacji, już teraz nie wiem, czy one będą, czy nie będą. Państwo coś wiecie, bo byliście zaproszeni.
To nie jest nasz problem, to jest wydarzenie organizowane przez naszą konkurencję polityczną. Jeżeli nasza konkurencja ma problemy z organizacją własnych wydarzeń, to niech sama to komentuje. My się na wydarzenia konkurencyjnych partii nie wybieramy, jesteśmy skupieni na swojej kampanii wyborczej i na przekonywaniu wyborców.
O, nie chcecie dialogu?
Eee, to chyba jest narracja, panie redaktorze, Szymona Hołowni i Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Dokładnie powtarzam to, co oni mówią.
A ja bym chciał się do... A ja bym...
Konfrontuję pana z ich, z ich yy, że tak powiem, zdaniem.
Ja bym chciał się dowiedzieć, czy w ogóle Szymon Hołownia i Koś... Władysław Kosiniak-Kamysz dostali zgodę od Donalda Tuska do tego, aby w ogóle debatować. Tym bardziej, że czwartego czerwca zapisali się do obozu Tuska, więc tak naprawdę w tym momencie nie ma sensu rozmawiać z pośrednikami. Niech to Donald Tusk organizuje tego typu debaty.
Jezus Maria, Donald Tusk mówi, że tam też nie będzie na tej debacie.
Panie redaktorze, jeśli ktoś ma propozycje programowe, niech je ujawnia i w ten sposób wrzuca je do debaty.
Trudno.
Natomiast bawienie się w takie ceregiele, kto do kogo przyjdzie na spotkanie, to jest temat zastępczy.
Pa- Państwo nie się nie wybieracie.
Nas nie interesuje temat zastępczy polegający na tym, że politycy zajmują się sami sobą.
Nie wy... dwudziestego czwartego czerwca w warszawskiej Hali Expo zapraszamy na konwencję programową Konfederacji. Tam będzie można się dowiedzieć o naszych propozycjach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.